Ale muza,
My tu mamy od ciebie muzę.
<laughs>
Mogę sobie zdjęcie zrobić tą?
No jasne.
Ale 5 zł od zdjęcia dla mnie.
<laughs>
Zrobię wam, czekajcie. Sobie muszę ściągnąć rękawice.
Ale 5 zł od zdjęcia dla mnie.
Dawaj. Dla mnie też.
Szybciej.
Ustawmy się tu do wyjazdu. O, tu idą jakieś czikity. Czy trzy. Krzychu, patrz, jedna dla ciebie, dwie dla mnie.
Znowu mam włosa w buzi. Wy nie macie takich problemów.
Nie, ja takich problemów nie mam, potwierdzam. A ty, Krzychu?
Ja też nie mam.
O, tak mi się wydawało. Kasia, to tylko twoje problemy.
Niestety.
Koledzy, szybko, bo my się grzejemy.
No, jest tragedia.
A to przez ciebie tu staliśmy.
Czemu przeze mnie?
Koledzy chcieli jechać, a ty musiałeś palić.
Jadą, jadą.
Jadą z orężadą.
Ty powinieneś orężadę reklamować, Marcel.
No, jak do mnie napiszą, to chętnie.
Nie reklamować.
O, Helenkę lubię, Helenkę bym zareklamował. Byle nie inną, tylko jak orężada to tylko Helena. <laughs>
Ty, ale w Giksie chyba nie jest ta pozycja taka typowa sportowa, taka, no nie wiem.
No, typowo sportową to masz w CBR-ce 600 RR.
No bo Kasia tego tyłka tak nie ma wypiętego.
Blisko Marcela też.
Nie, siedzi tak prosto w miarę.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że to w dużej mierze też kwestia wzrostu.
A może też, bo popatrzcie na Darię. Daria ma bardzo dupę wypiętą.
Ale ona siedzi, zobacz, że tutaj.
A no tak, tak. A no w sumie tak, racja.
Bo mnie plecy bolą, jak inaczej siedzę.
Ej, ile masz już Giksa czasu?
Tego?
No.
2 lata.
2 lata?
No.
Nie no, półtora chyba, czy nie?
Dwa.
Dwa?
No, dwa, ponad dwa.
Faktycznie.
No, bo go kupiłem na sezon.
O.
No.
No ja CBR-kę kupiłem w marcu w 19 roku.
No ja też w marcu, znaczy w marcu, w 19 roku, ale nie pamiętam, który miesiąc.
Między rozpoczęciami, bo pierwszy pojechali
Między rozpoczęciami przyjechał na pewno.
Aha. A ten.
przed pierwszym zaraz.
A robiłeś coś przy niej przez te 2 lata?
Nic. Nawet oleju jeszcze nie wymieniłem, ale mało jeżdżę.
Oleju nie wymieniłeś za 2 lata.
Jak kupiłem, wymieniłem. I do tej pory miałem na ten sezon wymienić, ale kurde czasu mi cały czas brakuje. A ja na tym oleju przejechałem może Z 5000? Także niedużo w każdym bądź razie. Ale po 2 latach myślę, że i tak powinno się już wymienić, nie? Także będę się starał za to zabrać w tym sezonie. Ale tak to nie jest Gix, to jest kurde maszyna, chłopie. Tu się nic nie robi. A ty coś robiłeś? Też chyba nic nie robiłeś, nie?
Kurde, jak on mnie tym Gigsem zagłusza, masakra. Co mówiłeś?
Mówię, czy ty coś robiłeś?
Nie, ja nie robiłem nic.
No, widzisz, mamy takie sprzęty, że kurde, nic nie trzeba robić.
Ja tylko olej wymieniłem i filtry, a...
No ja muszę sobie teraz wymienić ten. Olej mam, tylko filtr muszę sobie jeszcze kupić do wymiany i będzie...
Jedynie taki mankament jaki mam, to wypada mi dwójka czasami, coś mam ze skrzynią.
W R6 to od gumowania tych pierwszych. <laughs>
Ale wiesz, ona wypada rzadko i to wiesz, przy takich bardzo dużych obrotach.
No wiem, wiem o co chodzi. Się rozumie. <laughs>
Ludzie z tego auta.
Jaką masz temperaturę, Marcel?
98,9 teraz.
85, pozdrawiam.
Honda Suzuki. Patrz, widzisz? Nie bez powodu się trzymają razem, kurde, najlepsze są. Nie to co jakieś tam Yamahy, <laughs> Ducati.
No nie, no ja bym chciał Yamahę jakąś nową. Taką R1M, jejku, jejku, taka R1M. Mamma mia.
Brum, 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 jak GSXR.
Jedź Passatem.
Spokojnie, niech się tutaj przepuści na pasach.
Passat w SKL.
O, patrz, Passat w SKL. No. Znasz, Krzychu, piosenkę Passat w SKL?
Passat w SKL?
No, jest taka piosenka Passat w SKL. Serio? I ona ma chyba prawie milion wyświetleń.
Nie, o SKL-u to nic nie wiem, ale ogólnie o Passacie jakaś inna piosenka była.
A o Passacie to jest dużo piosenek, chłopie. <laughs>
Na dobre zapomnieć chcę o tobie, jak ty o mnie. Jesteś bez szans.
Ronan będzie śpiewał tu Roxanę Bang.
Nie umiem w tym trwać.
O, a ten ziomeczek co? Odłączył się od nas?
Co?
Odłączył się ziomeczek od nas.
A to...
No bo ten jechał z nami ziomeczek i się odłączył. Ten, co robił z nami zdjęcie.
Czemu tak?
Nie wiem.
No on miał z nami jechać.
Paliwa tyle nie miał i chciał jechać do domu.
A.
Czego nie miał paliwa?
No.
No to kurde, nie wiem, stacji nie ma? Stacji nie ma po drodze. Aj, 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 aj.
A daleko to jest?
Ile to może być? 10 km stąd, Kasia?
No, myślę, że tak.
No, to spoko.
Nawet nie.
To spoko, spoko. Posiedzimy tam trochę i ja będę zawijał, żeby, wiesz, zdążyć jeszcze przed zmrokiem.
Luzik.
No, o której się ciemno robi? Tak 21 chyba, co?
Tak, tak, no nawet trochę później.
No. No, to mogę być spokojnie do 20, bo jest 20 po siódmej.
To tylko nie stała policja.
Dlatego Krzycha puściłem przodem.
Ej!
Nie no, serio, bo koło mojego domu stoi praktycznie codziennie. Ale ostatnio w niedzielę nie stali. A nie, dzisiaj jest czwartek.
Dzisiaj nie jest niedziela.
No prawie jak niedziela.
No.
Oj, oj, oj.
W prawo teraz.
O!
Tu będą kawałek dziury. Także uprzedzamy.
Już tu jechał przecież.
A nie wiem, czy pamięta.
Moje krocze, ała!
<laughs>
To pomyśl sobie, co moje przeżywa.
A czemu twoje? Co jest twoje jakieś inne, czy co?
<laughs> Bardziej wrażliwe. Mnie jeszcze Kasia dogniata od tyłu.
Ja cię odsunę, o!
<laughs> Dziękuję.
Proszę, żeby nie ucierpiało. <laughs> Są fajne wyboje. Zobacz, jak Krzychu podskakuje.
Czuję się jak na morzu. <laughs>
Uwaga na kota.
O, gdzie?
A tu sobie chodzi po prawo taki.
Kurde, ty te koty wszędzie, Kasia, widzisz.
No, ale ja nie tylko koty. Ja mam taki wykrywacz w oczach.
Ona wszystkie zwierzęta widzi, serio.
I policję też.
No tylko tej sarny jakoś nie widziałaś kiedyś.
Widziałam.
Zauważyła tylko, że ta sarna to się pojawiła w ostatniej chwili.
No ja wiem, wiem.
Ja tylko zdążyłam krzyknąć.
Kasia to jak jeździ jako pasażer, to ona ma za cel wykrywanie zwierząt, policji i innych tego typu
Ale raz ci prawko ocaliłam.
rzeczy. No, mogło tak być.
No, jak wracaliśmy z nadmorza.
Z nadmorza, no. Mogło tak być.
No.
Tym, tyrym, dyrym, dyrym.
Parum, parum.
Tyrym.
Parum.
Tyrym.
Parum.
Już nie zabieram się od ciebie.
No, dobrze.
Kasia, ale ty masz fajnego warkocza i ja cię pierdzielę.
<laughs>
No. Ciekawe, czy dam go radę złapać, czekaj.
No, nie próbuj. <laughs>
O, tam jest jakiś most, może jakiś mały utututu. Uwaga, 3, 2, 1. <laughs> Tutaj skręcamy.
No.
Tak, tutaj w prawo. Tylko uwaga na tego piesia. On się pewnie boi.
Ale pimpek.
<laughs>
O, nie byłem tu nigdy, fajnie tu.
A widzisz, no to już jest ty.
Kurde.
Gdzie my tu się motocyklem możemy usytuować?
Tam jest parking dla motocykli gdzieś.
Tak?
No, był tutaj gdzieś. Nie wiem, jak w tym sezonie, ale ogólnie był. Bo tu pan jest, co pilnuje nawet.
O, tam widzę, że jest zakaz samochodów, czyli motocyklem chyba możemy wjechać.
<laughs> No tu gdzieś stań, tylko tu są kamienie.
Ale serio? Nie, zakaz wjazdu.
Może tu?
Dobra.
Żeby nie na te kamienie.
Dobra, tak, no to tutaj będzie gdzieś.
Auto.
Przejedź.
A gdzie jest ten parking dla motocykli?
Nie wiem.
Nie ma chyba w tym roku.
A jesteśmy tutaj.
Ale widzę, że nie ma też tego pana, co tu zawsze stoi i pilnuje to. O, no i git.
To może stańmy tak bliżej tego auta, co?
A jak będzie cofał i mi wjedzie, a ja tutaj może...
Jest okej.
A, dobra, dobra.
No, jakby twój stał tu pierwszy, to możemy.
To jest i tak chyba do 20. To by wszystkie poleciały i tak.
Widziałeś tego biednego jak się bał?
Co jest?
Spierdal ten piesek.
Co się dzieje?
Ten pies to był po prawej stronie, nie? Nie wiedział, co kurwa robić, czy nie wiem, biegnie cokolwiek.
Zagłuszyliśmy zespół.
Sia la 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 la.
Twoje klimaty?
No.
Będziemy tańczyć?
Sia la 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 la.
Spociły mi się tak kolana, że mnie tak kombi obciera.
Mi się wszystko spociło. Wszystko, co tylko może.